Teraz jest taki projekt Trzeci Sektor dla Polski. Uczestnicząc w pracach w ramach tego projektu, niestety mam taką refleksję, że wciąż ten poziom wiedzy i świadomości, w tym świadomości prawnej, to moje zboczenie zawodowe, w organizacjach pozarządowych jest na tyle niski, nawet wśród osób, które są liderami organizacji, że nie pozwala to na taką realne planowanie realnej zmiany, realnej jakiejś wizji, budowanie wizji nawet odważnej, ale rzeczywiście możliwej do wprowadzenia. Że ciągle gdzieś tam się obracamy naokoło pytania, jak działać, a gdzieś troszeczkę gdzieś ucieka pytanie, po co działać. Nawet jeśli na poziomie organizacji, jej konkretnej, takiej hipotetycznej organizacji pozarządowej, jej konkretnej działalności branżowej, faktycznie ta odpowiedź na pytanie po co się pojawia, to w kontekście budowania jakiejś spójnej wizji rozwoju sektora obywatelskiego, czy też sektora organizacji obywatelskiej, bo to nie jest jednak cały sektor działalności obywateli, no tutaj tego brakuje, tak? Na przykład z tematu, który ja prowadziłem dzisiaj na śniadaniu rano, to był temat trochę na zasadzie uprawialiśmy trochę futurologię, tak? Taka wizja, w której całkowicie byśmy przemodelowali sposób działania organizacji, rezygnując z konkursów, z dotacji i przekształcając to wszystko na przykład na zamówienia publiczne, tak? I prowadząc to od zupełnie innej strony, ekonomizując działania organizacji, przy jednoczesnym oczywiście zachowaniu hasła, że nie działamy dla zysku i ten ewentualnie zysk, nadwyżka przychodów nad kosztami idzie na działalność statutową. Wydaje mi się, że tutaj organizacje są w ogóle nieprzygotowane do tego, żeby zmieniać rzeczywistość, a jednocześnie wiem z własnego doświadczenia doradczego też, że organizacje bardzo narzekają na to, jak wygląda współpraca z administracją publiczną, że można powiedzieć, że dochodzi do pewnego rodzaju neokolonizacji organizacji przez administrację publiczną w systemie dotacji publicznych, które aktualnie funkcjonują. Ale żeby temu jakoś przeciwdziałać, trzeba mieć w sobie z jednej strony wiedzę, ale trzeba mieć też odwagę i determinację, żeby to zmienić. Za to tutaj tego mi się wydaje, że w organizacjach brakuje, żeby tą rzeczywistość w tym zakresie faktycznie sektor był w stanie zmienić.